W dzisiejszym rozważaniu Bożego Słowa chciałbym was zaprosić do Księgi Izajasza Proroka i tam przeczytać w pięćdziesiątym piątym rozdziale pierwsze trzy wersety. Nuże wszyscy, którzy macie pragnienie, pójdźcie do wód, a którzy nie macie pieniędzy, pójdźcie, kupujcie i jedzcie. Pójdźcie, kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia wino i mleko. Czemu macie płacić pieniędzmi za to, co nie jest chlebem? Dawać ciężko zdobyty zarobek za to, co nie syci? Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jedli dobre rzeczy, a tłustym pokarmem pokrzepi się wasza dusza. Nakłońcie swojego ucha i pójdźcie do mnie. Słuchajcie, a ożyje wasza dusza, bo ja chcę zawrzeć z wami wieczne przymierze, z niezłomnymi dowodami łaski okazanej kiedyś Dawidowi. Przyznaję szczerze, że fragment ten nie był mi obcy już w czasie, kiedy byłem chłopakiem, kiedy byłem bardzo młodym człowiekiem. Ale muszę też powiedzieć, że ten fragment zaproszenia był dla mnie średnio interesujący. Bo tak myślałem sobie, przecież wody mam pod dostatkiem, mleka również. Tak się składało, że hodowaliśmy krowę i mleka w naszym domu nigdy nie brakowało. Wina nie piłem, nie miałem takiej potrzeby. I tak myślałem sobie, przecież ten fragment, chociaż zaproszenie jest piękne, nie prowadzi mnie do szczególnych obfitości do pewnego momentu, kiedy, tak jak jeden z psalmistów powiedział, że dotarł do tajemnic Bożych. I muszę powiedzieć, że w pewnym okresie mojego życia ten fragment zacząłem odbierać zupełnie inaczej. Zrozumiałem, że jest to myśl Boża, opisana w pewnym obrazie, pełna metafory i przenośni. I kiedy czytałem podobne zaproszenie, które jest zapisane w Księdze Objawienia, to tam czytamy takie słowa.
Duch i oblubienica mówią przyjdź, a ten, kto słyszy, niech powie przyjdź. A ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Kościół i Boży Duch mówi przyjdź, a ty odpowiedz przyjdź. Zapragnij i przyjdź do wody żywota. Kiedy czytałem inny obraz, który związany był z pokazaniem tronu Bożego i baranka siedzącego, i tam sprzed oblicza Boga i baranka wypływała woda rzeki żywota. I inny tekst, gdzie Pan Jezus w czasie wielkiego święta, na koniec tego święta zaczął wzywać i zapraszać wszystkich ludzi. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Wówczas z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. Zrozumiałem, że nie chodzi o zwykłą wodę, ale chodzi o Boże zaproszenie, aby przyjść do Niego, aby wypełnić się Bożym wpływem, Bożym Duchem. A wówczas życie człowieka zostanie przemienione. Jego dusza ożyje. W jego życiu następ, nastąpią przemiany. On zacznie obfitować, zacznie wydawać owoc. Doświadczy Bożego działania, Bożej dobroci i miłości. A kiedy tak się stanie, to Bóg zaprasza go cały czas do stołu. I to jest Boży stół, na którym jest mnóstwo obfitości. Co prawda tutaj pisze tylko o winie i mleku, jest ich o wiele więcej. Ale to wino i mleko ma w sobie szczególne przesłanie. Kiedy naród izraelski miał wchodzić do ziemi obiecanej, to Bóg powiedział, że jest to ziemia, która opływa w mleko i miód. Jeżeli ktoś ma mleko, to musi mieć owce. A żeby mieć stada owce, owiec, to musi mieć odpowiednią trawę, soczystą trawę, aby je hodować. Dzisiaj inaczej patrzymy na zamożność, inaczej patrzymy na bogactwo, ale kiedyś w tych czasach, kiedy pisał Izajasz, tam tą miarą zamożności były stada bydła, stada owiec. Miarą zamożności były winnice.
I mleko jest symbolem obfitości, Bożej obfitości, kiedy przychodzisz i korzystasz z Bożej wody życia. Podobnie wino. Czytamy, że ziemia, do której wchodził Izrael, nie tylko opływała w mleko i miód, ale szpiedzy, którzy poszli, aby ją przeszpiegować, tam jedną gałąź obcięli winnej latorośli, winnego krzewu. I na tym krzewie była jeden, jedna kiść winogron, ale dwie osoby na drążku musiały nieść tą gałąź. To był kraj obfitości i wino jest symbolem właśnie tego. Ale jest też symbolem radości, wesela i jest też symbolem bezpieczeństwa. Za czasów króla Salomona, kiedy naród izraelski był u szczytu swojej potęgi, u szczytu bogactwa, ale również dobrobytu, to tam czytamy, że Izraelici wówczas mieszkali bezpiecznie i każdy pod swoim krzewem winnym i pod swoim drzewem figowym, od Dar aż po Berszebę. Otóż wino nie tylko jest symbolem obfitości, radości, ale również bezpieczeństwa. Krzew winny, z którego przecież uzyskuje się winną latorośl, moszcz i wino są symbolami bezpieczeństwa, schronienia pod nim, gdzie wróg nie zagraża, ty czujesz się bezpiecznie. I kochani, ta oferta Bożego stołu skierowana dla każdego z nas mówi o tym, że jeżeli będziesz korzystał z wody, z wody życia, wówczas Bóg da ci obfitość w życiu. Wypełni cię Bożą radością, wypełni cię Bożym pokojem, ale da ci również bezpieczeństwo pod swoimi skrzydłami. Da ci ukojenie w twoim życiu. Pan Jezus powiedział: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Jeżeli jesteś zmęczony, jeżeli jesteś spracowany, zestresowany, zbyt obciążony, przyjdź do wody, przyjdź do Jezusa. On pragnie dać ci ukojenie, pragnie wypełnić twoje życie radością, pokojem, obfitością.
Co ciekawe, jest to wszystko za darmo. Słowo Boże mówi: pójdźcie, kupujcie i jedzcie, ale bez pieniędzy. Masz brać? Pieniądz jest niepotrzebny. Kiedyś zadałem sobie pytanie, dlaczego? Dlatego, kochani, że zapłacono za te produkty. Bóg daje je dzisiaj za darmo. Ale one są tak kosztowne, że tak naprawdę nikogo z nas na nie nie stać. Nie ma takiego systemu monetarnego. Nie ma takiego kruszcu, gdzie moglibyśmy te produkty kupić. A jednak za nie zostało zapłacone. Czytamy w liście Piotra, w jaki sposób Piotr napisał: wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego, przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Te produkty jakżeż cenne zostały zapłacone przez przelanie krwi Jezusa Chrystusa. I dzisiaj Bóg daje je każdemu, kto pragnie, nie wszystkim, ale pragnącym. Kto pragnie, może z nich korzystać. Powinien płacić, ale nie stać go na nie. Dlatego Bóg daje za darmo. Przyjdź, bierz bez płacenia, bez pieniędzy. A później przeciwstawia to naszej codzienności i mówi tak: czemu macie płacić pieniędzmi za to, co tak naprawdę nie jest chlebem? Za to, co nie syci. Ileż to razy ciężko pracujemy każdego dnia, czasem nie osiem godzin, ale wiele godzin, po to, żeby ciężko zarabiać pieniądze. Trudzimy się, a później kupujemy coś, co sprawia nam tylko chwilową radość i chwilowe szczęście. A później nam się znudzi dana rzecz i znowu staramy się, żeby kupić następną i następną. Ale to nie jest prawdziwy pokarm. To w sposób prawdziwy nie syci i nie daje życia wiecznego. Tak naprawdę zdajemy sobie z tego sprawę wówczas, kiedy starzejemy się i kiedy mamy świadomość, że nic tak naprawdę nie nabyliśmy i nic ze sobą nie weźmiemy.
I często przypominamy sobie słowa, które powiedział Salomon. To wszystko jest marnością nad marnościami i gonitwą za wiatrem. To nie syci, to nie jest prawdziwym chlebem. Dlatego też ta oferta Boża jest taka piękna, taka gorąca, która zwraca się do wszystkich nas. Słuchajcie mnie uważnie. Przyjdźcie do stołu pańskiego, a będziecie jedli dobre rzeczy. Tłustym pokarmem pokrzepi się wasza dusza. Nakłońcie swego ucha. Podejmijcie decyzję, nie tylko słuchajcie, aby przychodzić i korzystać z wody, którą On daje. To jest woda żywota. A wówczas, jeżeli posłuchamy, ożyje na nowo nasza dusza. Nastąpią przemiany. Nastąpi nowy zwrot w naszym życiu. Odczujemy, kim jest Bóg, jak bardzo jest dobry, jak bardzo nas kocha. I Bóg kieruje nas do przymierza, do wiecznego przymierza, które chce zawrzeć z nami, tak jak kiedyś zawarł z Dawidem. Jeżeli pamiętamy, to Bóg obiecał Dawidowi, jeżeli będziesz wiernie trwał przy mnie, to na twoim tronie na wieki nie zabraknie potomka. To właśnie z tej linii urodził się i przyszedł Jezus Chrystus z linii Isajego. I dzisiaj Bóg chce z każdym z nas uczynić nowe przymierze. I to jest przymierze w Jezusie Chrystusie. Przymierze wieczne. Ono nie, ono nie trwa tylko w tym życiu, ale Bóg zaprasza nas do wieczności. Jeżeli tylko skierujemy nasze kroki i będziemy pod Jego Bożym wpływem pili wodę, która daje życie wieczne, a później korzystali ze stołu Pańskiego, który wypełnia nasze życie, wypełnia nasze serca Jego Bożym owocem, Jego Bożym darem i nie będziemy pragnęli na wieki, bo ta obietnica nie wiąże się tylko z tym życiem, ale również z wiecznością. Z tym chciałem się z wami podzielić, drodzy przyjaciele, drodzy bracia i siostry. Czym bliżej jesteśmy Boga, czym więcej wypełniamy się tą Bożą wodą, tym bardziej obfitujemy. I tej obfitości chcę wam życzyć dla waszego życia Niech was Bóg błogosławi. Panie Boże Wszechmogący, dziękuję Ci za tą wodę, która nie jest zwykłą wodą. To jest woda życia. I proszę Cię, aby jak najwięcej osób korzystało z niej. Wszyscy, którzy pragną, aby korzystali i wypełniali się nią. Sprawiaj w ich życiu obfitość. Błogosław każdą osobę, która pragnie. Prosimy Cię o to i zapraszamy Cię do naszego życia, abyśmy wypełniani byli jak największą ilość Twojego Bożego wpływu, który czyni przemiany w naszym życiu i wypełnia nas Twoją Bożą obfitością. O to Cię proszę dla mnie, ale również dla wszystkich słuchaczy. Amen.